Przed chwilą zakończył się sparing pomiędzy Świtem Nowy Dwór Mazowiecki a Pelikanem Łowicz. Wynik remisowy. Komentarz, jeżeli można prosić.
No, wydaje mi się, że dobry sparing. Mówię, drużyna Świtu jest to wymagający przeciwnik, także na pewno mogliśmy się sprawdzić na jego tle i w pierwszej połowie mieliśmy kilka sytuacji dogodnych do zdobycia bramki. Nie zdobyliśmy i na koniec pierwszej połowy mogliśmy stracić bramkę. Także i były sytuacje dla nas i były dwie sytuacje dla Świtu. Także wynik 0-0 jest sprawiedliwy.
Wystąpiliście w podstawowym składzie, tym już którym docelowym, czy ktoś jest testowany?
Znaczy, pierwszą połowę praktycznie graliśmy oprócz trzech zawodników, którzy są kontuzjowani w tym podstawowym składzie. Drugą połowę grali zawodnicy testowani i młodzi.
A jeżeli chodzi o Świt, kto panu zaimponował?
No, jak zwykle Świt gra bardzo solidnie w obronie, ma dobrego napastnika Zjawińskiego. Na tym się opiera gra Świtu.
Dobrze, dziękuję bardzo.